Spoko.
Ale, ale tak pewnie by zaraz ktoś powiedział, że nie jesteś na adminie i robisz taski.
No właśnie miałem to powiedzieć, że...
Też chciałem to powiedzieć.
No to
Ej, serio, podejrzany.
Ej, w sumie plus jeden, Mandzio.
Co jest?
Ej, co to było? Co tu się stało? Co to było?
Ja wiem, kto jest impo generalnie.
Co tu się wydarzyło? O nie. Nie. You shall not pass! Nie! Zostaw mnie! Lol, jakim cudem ja to przeżyłem? Nie wiem. Nie wiem, jak ja to przeżyłem! On biegł prosto na mnie! On biegł prosto na mnie! On biegł naprawdę, był w sali!
Czyli możemy teoretycznie...
No dawaj, bladii, nie bądź pusiak.
Dobra, je, pogadam z nią.
Wejdź do środka, powyzywaj.
A, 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 a! Dobra, wypuśćcie mnie stąd! Wypuśćcie mnie! Przestraszyłem się już, wykoło. Ale...
<laughs> Ale tam kurwa nic nie było!
Było! Wyskoczyła na mnie, jak zdjęcie próbowałem zrobić, ale akurat na zdjęcie się nie... Czemu to się tak zmniejsza? Mm. Kurde, ktoś mi teraz podrzucił pomysł. Faktycznie, przecież ja mogę to zrobić inaczej. Jeśli to działa na skopiowanie... Łatwo. Co to jest za klip, Gorni? Muszę obczaić teraz, co tam wysłałeś. Ej, a bycie, by, bycie syram wieczorem? Czy będę srać wieczorem? Nie no, byczku, nie wiem. U mnie to tak losowo z tym sraniem jest, więc wiesz. To nie jest tak, że tylko rano. <laughs> Dwóch jest ich.
Musiał być.
Masz pełne życie?
Tak, mam prawie pełne.
Co tutaj się robi?
No to dawaj.
Aktywować to można w dwie osoby?
Trzeba otworzyć.
Oj, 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 dobra, wiedziałem, że to Hubert i Bladii! Ja dzisiaj, Pamiętaj!
I Hubert, tak!
Pamiętaj! To już drugi raz, kiedy ucieczka.
Nie no, nie wierzę. Nie wierzę, Eybi, naprawdę? Boże, ty jesteś upośledzony, Eybi!
No to
Miałeś jedno zadanie!
Ale się poskarżymy.
Czemu zacząłeś go bić, kurna, kiedy zanim byłem przy, przy kuboksie?
No to jak tyś dałeś mu minąć się? Nie no, nie wierzę, no przecież to jest bez sensu, Eybi!
To
Nie dałem mu się minąć. O co ci chodzi?
Box.
Halo!
Pomóżcie! Bladii i A B zabili mi Huberta!
No chyba ty jesteś pijany, Kubox, naprawdę, ty to jesteś pijany.
Nie, nie, nie!
Po prostu nic nie zrobiliśmy.
Pomocy!
Ach,
Do widzenia.
Zagłosuj na Kuboksa.
To nie dom dla zdrajców.
Zagłosuj na Kubiksa.
ja pierdzielę, jaki stres.
Powiedz mi, Bladii, jaki to, jakim cudem znowu mamy dziecko?
No. No, przypadek nie sądzę. Kurde, uciekł mi, skubaniec. O kurde, co ja zrobiłem? Ja pierdzielę, nie to.
Siema, Bladii.
E, generalnie... Dobra, to tak, yy, wchodzimy do tej strefy, zasady są proste.
Nie.
Tak, raczej, raczej nie zabijaj wszystkich, bo ja proponuję taką metodę trochę bardziej taką, wiesz, typu, nie wiem, znęcanie się psychiczne, e, co nie, grożenie, takie rzeczy, co nie, nie warto.
Okej. Okej.
Ale wiesz, no jako jedyny mnie znalazłeś, a ty byłeś w tym oddziale gdzieś nieśmiałek wszystkich załatwił, rozszarpał na strzępy?
Ali Bladi, a ja ciebie, ty ja tutaj wiesz. No. No.
Byłem tuż przy tym, słyszałem łamane kości i rozszarpywane ciała.
No, byłem jednym z tych oddziałów, Bladi, to nie. No, ale Bladii, wiesz co, każda historia się dobrze kończy, to nie?
Masakra. No, to cieszę się.
No. Ale ta historia kończy się tylko dobrze dla mnie, niestety, Bladii.
No, jako jedyny... Nie! <laughs> Dlaczego? O nie! Dam radę! <laughs> Nie! Jest!
Nie przecież, jak ty przeżyłeś, nie wiem, naprawdę. Jak ty przeżyłeś, gościu? Dostałeś cały magazynek, naprawdę, nie rozumiem. Ja nie rozumiem, jak działają te bronie. Chłop dostaje po girach i wszędzie i tego.
dwadzieścia dwa H P mu zostało.
dwadzieścia dwa, o nie.
Piękne, piękne.
A czy mo- A czy możecie
Kompromitacja Mandzia nastąpiła.
Kompromitacja.
wytłumaczyć?
Nie, byczku. Nie będę tam wchodzić.
Otwieraj drzwi.
Nie. Nie. Ja pierdzielę, jaka psycha.
Opowiedz o Perseusie.
Nie. Nie będę otwierać tych rąbanych drzwi, odwal się ode mnie.
Co stało się w bunkrze B?
Nie!
Pewien sek sekret.
Dawaj, jaki masz sekret?
Jestem tu nielegalnie.
Czemu jesteś tu nielegalnie, Burku?
Ten, ten serwer jest dla subskrybentów Juniora, nie? Czy jakoś tak?
No tak, no.
I dla youtuberów, nie? A ja nie jestem jego subskrybentem.
No. <gasps> Jak się Junior dowie, no nieźle, Burek.
Powiedział, powiedziałbym ci, jak to zrobiłem, ale niestety nie wiem, czy nagrywasz i jak ktoś nas słucha, to nagrywa i jakbym to powiedział, to pewnie każdy by się zebrał tutaj.
No, no nieźle.
Mm.
<laughs>
No i dupa.
O, dzień dobry! Myk, myk, myk z karabinku maszynowego! <laughs> Easy.
Nie dzisiaj, Bladii, nie dzisiaj.
Ej, w ogóle kto zbanował tego Burka?
No ja go zbanowałem, bo się przyznał, że...
<laughs> Króciutko.
No kurde, no.
Ale co nieco za łeb.
Do czego się przyznał?
Przy,
No,
Dlaczego nie przyznał?
przyznał się, że wszedł jakoś na serwer, nie będąc subskrybentem ani żadnym z nas.
że jest nielegalnie. No i my króciutko banik poleciał.
Ale
Ej, teraz to w sumie bardziej by, jakbyś trochę przypakowany był, tak mi się wydaje. No. Jeszcze, nie, jeszcze grubszym się zrób, jeszcze, no, jeszcze grubszy, je, to, to jesteś za mało gruby nadal.
Trzeba zrobić ten. White Putin, White Putin walking. Tyry, tyry, ty.
Musisz jeszcze grubszy się zrobić w takim razie. O, jest idealnie.
O Jezus.
<laughs> Ale trochę wisisz w powietrzu. Dotknij się ten, zie, pod nogi.
Już nie mogę, o.
Więc jakbyś, jak będziesz tu stał, to oni S C P pomyślą, że jesteś.
O, tak, o, jest idealnie, możesz tak być. O, jest super. Idź moim, idź tam z daleka.
O, o, o.
Nie!
Chyba Bladiego zabił.
Bladii? Nie, Bladii ma dalej zero procent.
Nie, zaraz się tak
Okej.
Zabił go gdzieś tam.
Tak, znak.
I nagle został.
Nie, Bladii, nie! Co ty zrobiłeś?
Yy, co ja zrobiłem?
Panowie, Panowie?
Przebiegałeś, Bladii, obok mnie i skoczyłeś sobie do dziury, co nie?
O nie, gdzie wszyscy poszli? Nie!
O, Co to miało być?
Ale blisko brakowało. Diabeł chciał mnie zabić, jak nic.
Już się obsrałem, Bladii, że ty mnie zabiłeś i się włączyło. Mówię,
Ja się bałem, że ty mnie zabiłeś, szczerze mówiąc. <laughs>